Dzisiaj piwko Nikolaj.
O, Mikołaj dzisiaj widzę.
No, no, no. <laughs>
U pana Mikołajki widzę.
No.
<laughs>
A państwo dobrze się zachowywali się w tym roku?
Nawet nie było źle. To Mikołaj węgle rozdaje. O, <laughs> nie.
No tak. Dla tych ludzi, którzy dobrze zachowują się.
Tak.
To proszę wybrać sobie tam coś.
A co to jest?
Tylko nie patrzeć tam.
Nie patrzeć?
No nie, no tak rękę tam.
Dobra, o nie. Nie, na serio? <laughs>
No, super. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Jak ładnie zapakowane.
No.
Dziękuję ślicznie.
<laughs> Proszę bardzo, to żeby był fajny nastrój przed pracą.
Bardzo mi miło. Dziękuję ślicznie.
Proszę.
Dziękuję.
Dzięki.
O, to jedna wystarczy.
O.
Nie, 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 każdy musi.
<laughs> Wylosuj.
Koniec.
O.
Proszę bardzo.
O kurczę, dzięki.
Fajnie.
Miło.
Miło.
Dzwonił do mnie Mikołaj, mówi, żeby popracował dzisiaj za niego.
Tak.
Dobra, nie patrzymy. O Jezu, jakie fajne!
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Ale super.
No fajnie, dziękujemy.
A to już dzisiaj tak wszyscy na Bolcie rozdają? Czy tylko...
Nie, to tylko ja.
A to tylko pan jest taki miły.
Bo tylko jeden Mikołaj może być.
A, no właśnie.
<laughs>
O Boże, jak miło. Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
O, coś jest. A, źle się zachowywałam.
A nie, nie.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, to jeszcze raz.
O, a, to coś wyleciało?
No, coś wyleciało.
A. Ojeju, dziękuję.
Proszę bardzo.
No ekstra.
Ostatni został.
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
<laughs> Ale super.
Co myślicie o takim formacie wideo? Napiszcie w komentarzach. Dziękuję wszystkim za wsparcie w komentarzach i poza nimi. Bardzo serdecznie każdego z was doceniam. Kocham robić uśmiech na twarzy ludzi. Podaruj i ty uśmiech i radość swoim przyjaciołom i rodzinie. To nic nie kosztuje. Obserwujcie, oglądajcie i czekajcie na nowe filmiki.